Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest wtorek, 30 marca 2021 roku. Jestem na stacji Goleniów. W dniu dzisiejszym zapraszam Was na kolejny vlog z mojej stacji. Udaję się teraz na peron drugi. Nagram zaraz mijankę dwóch pociągów REGIO. Jednego w relacji Kołobrzeg-Szczecin Główny, a drugiego w relacji Szczecin Główny-Kołobrzeg. Pociąg REGIO z Kołobrzegu do Szczecina Głównego jest opóźniony około 5 minut. Nagram również pociąg TLK Wyczółkowski w relacji Lublin Główny-Świnoujście. Mam nadzieję złapać również jakiś skład towarowy. Tak więc czekam na przyjazd REGIO.
Pociąg REGIO ze stacji Kołobrzeg do stacji Szczecin Główny. Planowy przyjazd o godzinie 15:00 przyjedzie z opóźnieniem około 5 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
REGIO train from to station
Kołobrzeg Szczecin Główny.
Scheduled arrival time 1500 hours. Will arrive with a delay of about 5 minutes. The delay may change. Please listen to next announcements. We apologize for the delay.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Kołobrzeg przez stację Nowogard, Gryfice, Trzebiatów wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Szczecin Główny Kołobrzeg
to station via Nowogard, Trzebiatów is arriving on track 1, platform 2.
Gryfice,
Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny-Kołobrzeg.
SA 136007. A tutaj wjeżdża REGIO z Kołobrzegu do Szczecina Głównego. SA 136001. Tak więc obydwa pociągi REGIO odjechały. Jak widzieliście, udało mi się nagrać miankę dwóch smerfów. Tutaj z boku stoi ED78017, który odjedzie stąd jako pociąg REGIO relacji Goleniów-Szczecin Główny. Jest to też troszkę ciekawa sytuacja, gdyż zazwyczaj na kursie tych pociągów kursują impulsy trzyczłonowe, czyli EN63A. No a tutaj mamy ED78, czyli impulsa czteroczłonowego. Tak więc czekam na kolejne pociągi.
Pociąg REGIO do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 15:42.
REGIO train to station
Szczecin Główny Szczecin Dąbie
via is standing on track 3, platform 2. Scheduled departure time 15:42.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny wjedzie na tor, przy peronie pierwszym pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Szczecin Główny
is arriving on track 2, platform 1. Train terminates here. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Goleniów. EN63A 042. Tak więc pociąg REGIO ze Szczecina Głównego skończył bieg. Odjedzie on o godzinie 16:04 jako REGIO do Szczecina Głównego. I zaraz po nim przyjedzie pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Świnoujście. Tak więc czekam na odjazd tego pociągu i na REGIO ze Szczecina do Świnoujścia.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Szczecin Główny Świnoujście Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje
to station via is arriving on track 1, platform 2. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Świnoujście. ED 78011.
Pociąg TLK Wyczółkowski ze stacji Lublin Główny do stacji Świnoujście. Planowy przyjazd o godzinie 16:28, przyjedzie z opóźnieniem około 5 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg TLK Wyczółkowski ze stacji Lublin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 16:28, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer 10, 11 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 12, 13 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 14, 15 znajdują się na końcu składu pociągu. Opóźniony pociąg TLK Wyczółkowski ze stacji Lublin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 16:28, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The delayed TLK train
Wyczółkowski
from Lublin Główny to station
Świnoujście Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje.
via Scheduled arrival time 16:28, will arrive on track 1, platform 2. For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 10, 11, 12 will stop in first sector. Carriages number 13, 14, 15 will stop in second sector. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Wjeżdża pociąg TLK Wyczółkowski relacji Lublin Główny Świnoujście. EP07 361.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Kołobrzeg przez stację Nowogard, Gryfice, Trzebiatów wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Szczecin Główny Kołobrzeg
to station via Nowogard, Trzebiatów is arriving on track 3, platform 2.
Gryfice,
Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Kołobrzeg. SA 136 001.
Pociąg REGIO ze stacji Świnoujście do stacji Choszczno przez stację Szczecin Dąbie, Szczecin Główny, Szczecin Dąbie, Stargard wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Świnoujście
to station Choszczno via
Szczecin Dąbie, Szczecin Główny, Szczecin Dąbie, Stargard
is arriving on track 2, platform 1. Please stand away from the platform edge.
Pociąg REGIO ze stacji Kołobrzeg do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Regio train from to station
Kołobrzeg Szczecin Główny Szczecin Dąbie
via is arriving on track 3, platform 2. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Kołobrzeg-Szczecin Główny. SA 136 010.
Pociąg Intercity Przemyślanin ze stacji Świnoujście do stacji Przemyśl Główny przez stację Szczecin Główny, Poznań Główny, Wrocław Główny, Katowice, Kraków Główny wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer 22, 19 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 18, 16 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 15, 14 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14.
Pociąg Intercity Przemyślanin ze stacji Świnoujście do stacji Przemyśl Główny przez stację Szczecin Główny, Poznań Główny, Wrocław Główny, Katowice, Kraków Główny wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:24.
2, 19, 18.
Wjeżdża pociąg Intercity Przemyślanin relacji Świnoujście Przemyśl Główny.
First
EP07 479. No i tutaj kończę mój dzisiejszy film. Kilka ciekawych składów nagranych. Kolejny udany dzień. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.